Dzień dobry, Sebastian Górski, Komputer Świat. Ponieważ jest już późno, to ja tak na szybko Wam przedstawię 5 wad i 5 zalet Moto 360 drugiej generacji. No już jestem spóźniony. Dobrze, to zapraszam.
A dlaczego tak?
Moto 360 drugiej generacji wygląda jak tradycyjny zegarek i to zdecydowanie warto mu zaliczyć na plus. Okrągła metalowa koperta, skórzany pasek dobrej jakości na męskim nadgarstku, podkreślam na męskim, a nie chłopięcym, wygląda dostojnie. Nie można mieć żadnych zastrzeżeń do jakości wykonania i spasowania elementów. W środku niemal jak w smartfonie sprzed kilku lat. Czterordzeniowy chipset z rodziny Snapdragon 400, 512 MB pamięci RAM i 4 GB miejsca na dane. W przeciwieństwie do pierwszej generacji smartwatch nie ma problemu z wydajnością i da się na nim nawet coś pograć. Swoją drogą podziwiamy entuzjastów grania na zegarku. Drugie wcielenie Moto 360 bez obaw można zabrać ze sobą pod prysznic. Według normy IP67 smartwatch można zanurzyć w wodzie do głębokości 1 metra przez maksymalnie 30 minut. Kąpiel w basenie mu nie zaszkodzi, ale przy takich aktywnościach zdecydowanie zalecamy wariant z metalową bransoletką. Standardowo Moto 360 synchronizuje dane ze smartfonem przez Bluetooth 4.0, ale za sprawą wbudowanego modułu Wi-Fi 802.11g może samodzielnie komunikować się ze światem zewnętrznym. Po przyjściu do domu rzucamy smartfon w kąt, a ze smartwatcha nadal możemy korzystać. Sprytnie. W zestawie znajdziemy ładowarkę indukcyjną, której naładowanie baterii w Moto 360 do pełna zajmuje około 2 godzin. Wszystko zależy od wersji smartwatcha, na którą się zdecydujemy. Nasz egzemplarz testowy o średnicy 46 mm ma ogniwo 400 mAh, zaś model z tarczą o średnicy 42 mm nieco mniejszy, 300 mAh. Czas pracy około 2 dni.
A dlaczego nie?
To nie jest tak, że nie da się zrobić idealnie okrągłego wyświetlacza w smartwatchu. Moto 360 z uporem maniaka funduje nam coś na kształt sflaczałej opony samochodu. Czarny pasek na dole ekranu mieści czujnik zewnętrznego oświetlenia. Może to ma być znak rozpoznawczy, no ale dla nas to wygląda trochę na marnowanie cennego miejsca. Owszem, aplikacja Map Google na smartwatchu pokaże, jak dojść do celu, ale bez smartfonu się nie obejdzie. Moto 360 drugiej generacji nie ma własnego odbiornika GPS, a szkoda. Konkurencja w wielu modelach go bowiem ma i to właśnie tą funkcją może przyciągnąć do siebie potencjalnych klientów. Komunikacja z Moto 360 jest nierówna. My mówimy, a smartwatch za sprawą dwóch mikrofonów nas słucha. Niestety nie może nic odpowiedzieć i nie pozwala pobawić się w Jamesa Bonda gadającego przez zegarek. Tutaj znów pojawia się wątek konkurencyjnych produktów wyposażonych w głośnik albo moduł 3G. Niestety nie znajdujemy w Moto 360 drugiej generacji nic szczególnego, czym smartwatch mógłby wyróżnić się na tle konkurentów lub ich zdeklasować. Do tego niektórych może drażnić Android Wear, który nadal nie ma polskiej wersji interfejsu w przeciwieństwie do Tizena w zegarkach z serii Samsung Gear. Moto 360 w wersji 46 mm i skórzanym paskiem kosztuje 1499 zł. Jak słusznie zauważył nasz redakcyjny spec od testów Piotr Kwiatek-Kwiatkowski, za takie pieniądze można już kupić niezły smartfon. Zakup mniejszej średnicy wiąże się z kosztem około 1299 zł, no i to jest nadal dość sporo.